Witajcie, moi kochani, w dzisiejszym odcinku weźmiemy sobie na tapet Hermesa, <clears throat> czyli znowu omówimy sobie Boga. Na tym kanale rzadko pojawiają się bogowie męscy, nie wiem dlaczego, jakoś tak wyszło, więc dzisiaj to nadrobimy, właśnie omawiając sobie naszego grecko-rzymskiego przyjaciela. Oczywiście, jeżeli chodzi o tego typu rozróżnienie, no to wiadomo, w rzymskiej mitologii mamy Merkurego, Merkuriusza zamiast Hermesa, ale pamiętajmy, że te dwie mitologie praktycznie się cały czas z sobą przewijały, więc na spokojnie. To właśnie w mitologii greckiej jest to po prostu Hermes. No i w dużym skrócie, czym nasz Hermes się zajmował? To był to bóg dróg, podróżnych, kupców, pasterzy, złodziei, posłańców. Sam był właśnie posłańcem bogów. No i w ogóle był też bogiem alchemii. No i ogólnie zajmował się handlem. No i oczywiście, skoro zajmował się też tym handlem, musiał mieć bardzo dobrze opanowaną taką jakby technikę dobijania targu, więc uznawano go za takiego boga, który posiada przekonującą wymowę, no i również patronuje wszelkiego rodzaju mówcom i tak dalej. Są, które się wypowiadają, które mówią, które posługują się mową. No i też przez to także, że po prostu oszustom czy złodziejom. No, Hermes, tutaj już widzimy, ma taką dosyć rozległą perspektywę tego, czym się zajmował, ale to dobry początek, bo będzie jeszcze gorzej, będzie jeszcze więcej. Hermes moim zdaniem jest takim jednym z najbardziej obszernych i ogólnych bóstw, które zajmują się wszystkim, czym się da. No i tak, właśnie Hermesowi przypisuje się wynalezienie takich rzeczy jak pismo i liczby, ćwiczenia gimnastyczne. Więc takim oto po prostu sposobem stał się również opiekunem pelastery, czyli po prostu tych osób, które ćwiczą. Był też oczywiście patronem wszelkiego rodzaju podróżników, jak już sobie wspomnieliśmy, osób, które podróżowały, no wiadomo, kupcy w danych czasach przemierzali ogromne tereny, więc to się w pewien sposób łączyło, więc żeby go jakby uczcić, stawiano mu przy drogach takie pomniki zwane hermami, takie po prostu słupy, takie ala słupy, ala rzeźby z głową Hermesa, które miały po prostu strzec tych terenów. Jeszcze do tych hermów sobie wrócimy. Patronował on właśnie nasz Hermes wymowie i mówcom i odpowiadał też osobom, które w danych czasach miały taką rolę objaśniacza wróżb, wyroczni boskich i snów, czyli takich ludzkich posłańców, powierników między bogami a ludźmi. W sumie było główną <sighs> formą tego Boga. No oczywiście Hermes umiał również zsyłać sny. No do tego przejdziemy. No i był opiekunem atletów, po prostu młodzieży uczęszczającej do szkół, na takie place, to się dawniej nazywało gimnazjami, i one się właśnie nauczali. Oraz też różnego rodzaju rzemieślników, wytwórców różnych rzeczy. Chociaż oni głównie skłaniali się ku Hefajstosowi, to tutaj również pan Hermes nam troszeczkę pomagał. Oczywiście był nazwany bogiem oszustów, Trickster God, czyli ktoś kojarzy na przykład Lokiego z mitologii nordyckiej, to poczuje bardzo podobny vibe, jeżeli ktoś pracuje z Lokim, to z Hermesem również nawiąże podobną dynamikę. No i główne rzeczy, z którymi powiązany jest nasz Hermes, to jest właśnie noc, księżyc oraz żywioł powietrza. Więc kiedy sobie po prostu z nim pracujemy, to możemy go wezwać jako bóstwo powietrzne, bo on właśnie z tym powietrzem się styka, on się w nim porusza, nieco je też kontroluje w pewnych sytuacjach, on jest związany właśnie z atrybutem piór i tak dalej. Ale również ma tą przez swoje powiązanie z ciemnością, tym, że odprowadzał duszę do Hadesu, że tutaj pomagał, często właśnie pracował z Hadesem. Jego powiązanie jest również z nocą, właśnie z ciemnością. No i oczywiście teraz troszeczkę rodzinnych rzeczy. No to po prostu Hermes uchodził za syna no właśnie boga Zeusa i Plejady Mai. O Plejadach macie osobny film, możecie sobie obejrzeć. No więc był bratem przyrodnim Dionizesa, Hefajstosa, Ateny, Apollo, Artemidy i Aresa, czyli tych naszych najgłówniejszych bogów. No został urodzony w górach Klejene, przepraszam za wymowę, w Arkadii, gdzie po prostu był główny ośrodek jego kultu. No i właśnie, jak już wspomnieliśmy, z takich jego najgłówniejszych obowiązków już jako bardziej takich olimpijskich było właśnie odprowadzanie zmarłych do Hadesu oraz wsadzanie ludziom marzeń sennych. Był również wysłańcem, ambasadorem Zeusa, posłańcem takim i gońcem bogów z Olimpu. Jego umiejętności takie dyplomatyczne i naturalny urok pozwalały mu poruszać się po zawiłej sieci po prostu relacji między bogami, ludźmi. No po prostu był taką osobą, która utrzymuje tę delikatną harmonię i równowagę w tym zagmatwanym olimpijskim światku. Taki, który łagodzi sporo, był takim dyplomatą, latał tam też. No i ludzie najczęściej odwołali się do jego obecności podczas transakcji biznesowych i właśnie podróży, na których kupcy prosili o błogosławieństwo dla pomyślnego handlu i po prostu dobrobytu finansowego. No i oczywiście dzięki temu, że ten Bóg miał być bardzo bystry, inteligentny, szybki, no po prostu to, jak się Hermes po prostu poruszał, zachowywał, no uosabiało to wszystko, co handlowcom było po prostu zwyczajnie w świecie potrzebne.
No i najczęściej pracowano z nim, kiedy chcieliśmy uzyskać jego obfitość, wzrost gospodarczy, majątek i pieniądze. I tutaj wyłania nam się pierwsza, taka najfajniejsza, najważniejsza kwestia, kiedy pracujemy z Hermesem. No właśnie w podróżach, że kiedy jest na przykład jakaś podróż, czy na przykład na szybko gdzieś dostać, w bezpieczny sposób się gdzieś dostać. Chcemy również <clears throat> coś osiągnąć, żeby coś nam się udało, chcemy sukcesu, chcemy pieniędzy, chcemy coś zarobić, chcemy coś zorganizować. Również tutaj Hermes będzie nam bardzo pomagał. No, ale jak przejdziemy sobie teraz do jego atrybutów, to zacznie się robić nam jeszcze ciekawiej. Bo jak już wiemy, nasz Hermes jest bogiem wszechstronnym. No więc atrybutem Hermesa są kaduceusz, czyli taka laska opleciona dwoma wężami, z którymi nasz Bóg zaprzyjaźnił się, kiedy po prostu Hermes był już taki dosyć młody, no i rzucił między te węże Krekejon. <clears throat> Nie, bo to tą laskę i tam. I też jest to określenie Kerykejonem. Kerykejonem. To słowo jest dosyć nazewnicze, no, ale właśnie ten kaduceusz ma moc uśmierzenia sporów i kłótni wszelakich. No i również jest często uznawany za symbol zawodu medycznego, reprezentuje leczenie i po prostu ochronę. I prawdopodobnie, czy to przed weterynarzem, czy to przed jakąś przychodnią, widzieliśmy taką słynną laskę, taki kijek i dwa węże. To jest właśnie kaduceusz, to jest właśnie atrybut Hermesa, z którym on się po prostu porusza. Kolejna to jest podróżny kapelusz ze skrzydłami, Pates. Jego atrybuty były też sandały ze skrzydłami, które nazywają się Talira. To tak to są po prostu te nazwy nieszczęsne. I te magiczne sandały zapewniały Hermesowi niesamowitą szybkość i zwinność, pozwalały mu pokonywać bardzo dużo odległości, ogromne dystanse po prostu w mgnieniu oka. No i też te skrzydła na sandale oznaczają jego bardzo szybkie ruchy podczas wykonywania wszelkiego zadania obowiązków i tak dalej. To, że mógł biegać niesamowicie, bardzo niesamowicie szybko. No i także to, że te sandały pozwalały mu przekraczać granice pomiędzy, właśnie zwykłe granice państw, ale również granice pomiędzy światem bogów a światem ludzi, czy ogólnie po prostu pomiędzy różnymi światami, też światem piekielnym. No i też właśnie on był taką luką, wypełniaczem takiej luki między boskim a ludzkim światem, bo on właśnie się pomiędzy nimi bardzo szybko, bardzo sprawnie przemieszczał. No i również Hermes posiada czarodziejską różdżkę, laskę, którą zsyła sny śmiertelnikom, no i oraz ich budzi. No i Hermes ma Kilka, tutaj ma dwie wspomniane kochanki, to jest z Afrodytą, miał dziecko o imieniu Hermafrodyta, czyli dosłownie osoba dwupłciowa, to słowo może Wam się kojarzyć, a z Auteneą, czyli taką nimfą rzeczną, spłodził Pana, czyli kolejne bardzo takie ciekawe stworzenie. No, czasami mówi się, że Pan to taki odpowiednik Dionizosa, ale Pany to po prostu takiego rodzaju inna odmiana fauna, tak to nazwijmy, jeżeli ktoś by chciał. No i tak, teraz przejdziemy sobie troszeczkę do imienia Hermesa. Z reguły jest to troszeczkę wcześniej opisywane, ale dzisiaj pomyślałam, że zostawię sobie na koniec, bo akurat jest to takie jeszcze bardziej zagmatwane niż sam Bóg. No i <clears throat> jeżeli chodzi o imię Hermesa, mamy pewną etymologię, która sugeruje takie bardzo przedgreckie pochodzenie bóstwa lub po prostu przejęcie tego bóstwa jakby przez Greków z terenów Azji Mniejszej, że to nie do końca była typowo greckie bóstwo. No i imię Hermes wiąże się lub właśnie ono wywodzi się od słowa herme, oznaczające usypane kamienie lub takie prostopadłe ściany, filary, słupy właśnie graniczne, te hermy, o których wspomnieliśmy sobie wcześniej, które właśnie posiadały głowę ludzką, czasami też genitalia męskie. No i te hermy służyły do właśnie oznaczania granic, pól i terytorium, na przykład polis to są po prostu miasta. Stawiono je również przed wejściem do domów oraz jako drogowskazy przy rzymskich. No i na przykład takimi hermami są rzymskie kamienie milowe, kapliczki, krzyże przydrożne, to już taka bardziej katolicka tendencja. To wszystko można określić jako właśnie takie hermy. No i to wyewoluowało właśnie albo z kultu Hermesa, lub były wcześniej, a potem Hermes został do nich przypisany. Tutaj nie ma do końca pewności. No i właśnie te hermy i te kapliczki były jednym z pierwszych miejsc, w których po prostu czczono tego Boga, które były jego pierwszymi świątyniami. No i tak, poza Klen, które było właśnie najbardziej głównym ośrodkiem Hermesowi, były również górskie źródła jak Trikera, czyli trzy krynice w pobliżu atyjskiego miasta Phese, no bo według legendy właśnie w tej rzece, w tym źródełku, nimfy obmyły Hermesa po narodzeniu, więc tam również odbywały się jego kulty. No i cóż, mamy tego naszego Boga, No i co możemy z nim zrobić, jak z nim pracować? No najprostszą rzeczą, którą wszyscy powinni kojarzyć, no to będzie właśnie to, co padło tak po uchem, czyli właśnie alchemia. Większość osób, które pracują z alchemią, po prostu pracują też z Hermesem w pewien sposób, ponieważ mówi się, że alchemia to jest sztuka Hermesa, że alchemicy to są dzieci Hermesa. W szmaragdowej tablicy, o której jest film na kanale, pojawia się Hermes Trójwielki, czyli takie połączenie Trójwielki, mam nadzieję, że to przetłumaczam, takie połączenie Hermesa, czyli naszego boga, o którym dzisiaj mówimy, oraz egipskiego boga Totha, który jest bogiem wiedzy, nauki i pisma. Taka synkretyczna forma tych dwóch bóstw. Ale ogólnie alchemicy traktują Hermesa jako jedną z takich najważniejszych postaci, figur po prostu alchemicznych. Więc to jest pierwsza taka kwestia, dosyć istotna. Trzeba pamiętać, że Hermes Trójwielki, a Hermes, o którym dzisiaj mówimy, nie są typowo tą samą postacią. Bo tutaj w Hermesa Trójwielkiego po prostu zlały się też inne cechy innych bogów. Ale no, jest uważany właśnie za tego jedno z obliczy Hermesa, można tak powiedzieć, taką ciekawostkę. Ale dla osób, które nie pracują w alchemii, najprościej współpracujemy z Hermesem w kilka sposobów. Czyli przede wszystkim handel, obfitość, bogactwo. Tutaj, świetnie. Praca z żywiołem powietrza. Jeżeli macie dobry kontakt z Hermesem, świetnie się tutaj przyda. Jak mam, nie wiem, problem ze sferą powietrza w swoim życiu lub jakiego oczyszczenia, ogólnie potrzebujecie przywołać bóstwo powietrzne, Hermes się nada. Na miejsce bóstwa księżycowego Hermes również wchodzi. Kontakty ze zmarłymi, Hermes wchodzi znowu, bo jakby nie było, jest jego broszka. Praca ze snami, sny świadome, wizje, wróżebnictwo. Dzień dobry dla Hermesa. Mówcy, przemówienia, Hermes. Podróże, nawet takie pierdoła jak na przykład korki, żeby ich uniknąć, czy jakakolwiek bezpieczeństwo w podróży. Hermes. Tutaj również się nam nada. Sportowcy, biegacze, gimnastycy. Witamy Hermesa. Medycyna, lekarze, oczyszczenie. Witamy Hermesa ze swoim synem Kaduceuszem, który też jest ich patronem. Uczniowie, osoby, które się uczą, pomóc w nauce. Hermes, też wynalazca pisma i liczb, patronował młodzieży. Cudzysłowie było, powiedzmy, gimnazjalne, też w Polsce to ma troszeczkę inny wydźwięk niż w Grece, ale wiadomo, o co chodzi. Czyli młodzieży uczącej się, patronował, więc tutaj również pomoc w nauce, pomoc w rozwoju. Hermes się sprawdzi.
Do ochrony świetne. Jednak warto zaznaczyć pewien problem, bo Hermes jest raczej rzadko praktykowany. Mało kto pracuje z Hermesem, mimo że jest tak obszernym bóstwem, tak lojalnym bogom greckim, takim, który jest w stanie pracować z dosłownie każdym. Z kim go nie połączysz, to na 90% się nie zabije. Jakimś magicznym cudem, praktycznie w mitologii greckiej i rzymskiej. Jeżeli nie wyjebiesz, <clears throat> jeżeli nie wyjmiesz Tytana, no to raczej wszystko będzie cacy, będzie pięknie, będzie po prostu kolorowo. Hermes się dogada. Gdzie jest problem? Dlaczego mało osób z nim pracuje? Bo jest to Bóg mroczny, Bóg księżycowy, Bóg lunarny, Trickster God. Ten określenie Trickster God przewija się w większości mitologii czy wierzeń i opisuje bóstwo, które wydaje się być obłędnie wspaniałe do współpracy, ale obłędnie trudne. Tak samo Loki. Szereg zastosowań, szereg dokonań, umiejętności, podejść. No po prostu jak patrzysz na Lokiego, masz takie wow. Chociaż sobie przypomina, że ten typ poza urokiem i gadaniną, pamięta z obu, jest niebezpieczny. Jest podstępny. Potrafi robić różne manipulacje. On nie ma dużego respektu do ludzi. On z nim chętnie pracuje. Ale respektu nie posiada prawie żadnego. On ma swoich ulubieńców, jak Orfeusza i Eurydykę, którym bardzo pomagał. Ale z reguły większość ludzi traktuje, powiedzmy kulturalnie, po macoszemu. On pomoże, ale za pewną cenę, która nie do końca jest jasna. Praca z Hermesem jest taka, że jak mu spasujesz, to będziesz miał sielankę. Będzie cudownie. Jak mu nie spasujemy, on nie odmówi. On pomoże. Ale, i na tym ale trzeba się zatrzymać. Bo Hermes jest bogiem mrocznym, trudnym, jest trickster god, bogiem psoty, przekrętu, manipulacji, gadanego, bogiem złodziei, bogiem oszustwa, bogiem krętaczy.
Ich patronem przede wszystkim. To ich przede wszystkim Hermes chronił, to z nimi przede wszystkim pracował. To jest przede wszystkim Bóg półświatka, tak można by to nazwać. To jest przede wszystkim Bóg, który głównie mimo wszystko pracował z Hadesem, który pomagał duszom dojść do połowy tej drogi, czyli do rzeki Styks, gdzie oddawał je przewoźnikowi. On jest Bogiem mrocznym. No i to sobie warto zapamiętać. Nie dla początkującego. Nie jest to Bóg, który jest taki hi, hi, ha, ha, przyjemny. Kiedy się o nim czyta, masz takie wow, tu załatwił spór, tu załatwił spór. No dobra, ukradł krowę bratu, ale dał mu harfę w zamian. No po prostu fajne bóstwo. Ale między wierszami zawsze będzie po prostu coś. Coś, co przypomni nam o symbolice Hermesa. Nie bez powodu jego zwierzęciem symbolicznym są węże. To nie jest taki przypadek typowy. Nie bez powodu jego żywiołem jest powietrze. Tak, żywioł inteligencji, żywioł sprytu, żywioł myśli, tak? Nie bez powodu on jest również panem snów. Mimo że sny należą do Hipno, on siedzi w snach. Hermes jest wszędzie jakby tak na doklepkę, na siłę. Leczenie? Hermes, mimo że ktoś inny się tym zajmuje. Że mamy Higeę, o której też pisałam, i jej rodzinę. To jest leczenie. Nie, Hermes ma kaduceusz, Hermes też leczy. Rzemieślnicy, ale Hefajstos, no ale że Hermes też pilnuje rzemieślników. Dobra, co my tam dalej? No właśnie... Sny, ale Hipno, no ale sny, Hermes też budzi, ma laskę, robi to. Chyba rozumiecie, o co chodzi. Hermes umie zastąpić każdego. Robi to dobrze, sprawnie, szybko. A jeżeli ktoś umie zastąpić praktycznie większość panteonu, to jego charakter, zwłaszcza kiedy się podkreśla, inteligentny, sprytny, urokliwy, to jeżeli mu nie podpadniemy, to mamy świetnie, dobrze nam idzie, a jeżeli mu podpadniemy, czyli nas nie polubi, to może być ciężko. Jeżeli naprawdę pracujesz z Hermesem i masz z nim dobry kontakt, ofiarujesz mu dary, pracujesz z nim długo, to szczerze nie potrzebujesz przyzywać praktycznie nikogo. Do każdego rytuału wplatasz Hermesa i Hermes zrobi robotę.
Ale jak coś nie pójdzie, to możesz sobie wyciąć cały panteon grecko-rzymski, bo prawdopodobnie już nikt z tą osobą nie będzie współpracował. Więc tu trzeba uważać. Tyle takie ostrzeżenie na koniec. No i widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, piszcie, o czym chcielibyście posłuchać następnym razem. Komentarze są wasze. Lajkujcie, subskrybujcie i do następnego. Bye!